Podczas ostatniego ataku Bitcoina na nowe A T H mój znajomy odezwał się do mnie z nietypowym problemem. Chciał w końcu zrealizować część swoich zysków, które trzymał od dwa tysiące dwudziestego roku. Problem w tym, że czekał na przelew z portfela sprzętowego na giełdę ponad pół godziny, a w międzyczasie Bitcoin zleciał trzy procent w dół. Przy kwocie, którą chciał sprzedać, ta zwłoka kosztowała go prawie trzy tysiące dolarów. Dlatego dzisiaj przygotowałem dla Was konkretny materiał, w którym pokażę Wam krok po kroku, jak bezpiecznie i szybko przelać Bitcoina z Ledgera na giełdę. Dodatkowo wytłumaczę Wam, jak działają opłaty transakcyjne na jego sieci w taki sposób, że zrozumie to nawet wasza babcia. A jako wisienka na torcie poruszymy tematy bezpieczeństwa, które zabezpieczą wasze środki przed ewentualną utratą. Jest to wiedza, którą każdy posiadacz krypto po prostu powinien mieć w małym palcu, dlatego, drogi widzu, herbatka w dłoń i zapraszam na materiał. Sima, z tej strony Renifer, nadszedł ten moment, na który czekałeś tak długo, przetrzymałeś te wszystkie trudne czasy na rynku krypto, gdzie większość już się poddawała, a teraz w końcu chcesz odebrać swoją nagrodę i zrealizować część zysków. I słusznie, bo realizacja zysków nigdy nie była złym pomysłem. Złym pomysłem też nie będzie zostawienie łapy w górę pod tym filmem, dzięki temu ten poradnik trafi do większej liczby osób, które będą mogły bezpiecznie wypłacać swoje krypto z portfeli na giełdy. W dzisiejszym materiale bierzemy na tapet dwie największe giełdy, czyli Bybit oraz Binance. Pokażę Wam krok po kroku cały proces, włącznie z wyborem odpowiedniej sieci Bitcoin, bo jak widzieliście we wstępie, jeden mały błąd może kosztować sporo nerwów i pieniędzy. Na Bitcoinie mamy kilka różnych formatów adresów. Najstarszy to Legacy, następnie mamy SegWit, Native SegWit i najnowszy jest to Taproot. To jak różne rodzaje kont bankowych, wszystkie obsługują te same pieniądze, tylko niektóre mają niższe prowizje za przelewy niż inne. Najważniejsze, co musicie tutaj wiedzieć, to jest to, że możecie bezpiecznie przelewać bitcoiny między wszystkimi formatami adresów. Jedyna różnica to wysokość opłat. Legacy ma najwyższe, a Native SegWit oraz Taproot najniższe. Warto wspomnieć, że niektóre starsze portfele mogą nie obsługiwać nowszych formatów jak SegWit czy Taproot, ale nas to nie dotyczy, bo zarówno Bybit, jak i Binance obsługują wszystkie formaty adresów bitcoina. Więc jeśli to już wszystko wiemy, wybieramy portfel, na którym mamy bitcoiny, łączymy się Ledgerem, klikamy tutaj Send i teraz najważniejsza część naszego spotkania, adres depozytowy giełdy. Na pierwszy ogień bierzemy giełdę Bybit. Jeśli nie masz konta na tej giełdzie, możesz założyć je z pierwszego linku, rozwijając opis. Dostaniesz wtedy dziesięć procent zwrotów z opłat transakcyjnych, całe pięćset dolarów w bonusach handlowych, no i pełen dostęp do naszego Discorda, gdzie codziennie wrzucamy analizy i newsy z rynku. A jeśli masz konto na Bybicie, to do końca listopada możesz przepisać się do nas i dostać dożywotni dostęp do naszego CryptoHuba za darmo. Link do przepisania znajdziesz w opisie jako czwarty kafelek. Aby znaleźć adres depozytowy na giełdzie Bybit, w prawym górnym rogu klikamy ten duży żółty przycisk Deposit i tutaj jest bardzo ważna część, ponieważ jak tutaj coś schrzanimy, to nasze środki mogą zostać nieodwracalnie utracone. Także tutaj wybieramy Bitcoina i w łańcuchu wybieramy jedyny dostępny, czyli Bitcoin. Teraz wyświetli nam się właśnie adres, klikamy Acknowledge i mamy adres, który kopiujemy.
Wracamy na naszego Ledgera i ten adres tutaj wklejamy. Warto ten cały adres sprawdzić, tak jak tutaj widzicie, ten pan sprawdza literka po literce i to jest bardzo dobra praktyka, ponieważ jakbyśmy minęli chociaż jedną literkę, na przykład na samym końcu źle skopiuje nam się, to wtedy mamy taki problem, że również nasze środki będą nieodwracalnie utracone. Także dzielimy ekran na dwie części, na jednej jest Ledger, na drugiej jest adres depozytowy i literka po literce sprawdzamy, czy wszystko się zgadza, żeby później nie stracić na przykład stu trzydziestu milionów, tak jak ten gość siedem dni temu. Także jeśli nasz adres się zgadza, klikamy Continue i teraz przechodzimy do opłat transakcyjnych. Ale chwilę przed tym skorzystajmy z drugiego zabezpieczenia, jakim jest testowy przelew i na Bybicie minimalnie możemy przesłać właśnie taką kwotę, nie będę już tych zer czytał, to jest mniej więcej sześćdziesiąt centów i jak sobie tutaj wkleimy to, damy fast, continue i ten przelew nam przejdzie, zobaczymy go na Bybicie, to wtedy możemy lecieć z większą ilością naszych środków. Więc drugim zabezpieczeniem jest to, że jeśli na przykład mamy kilka tysięcy, kilkadziesiąt tysięcy, czy nawet kilkaset dolarów, warto zrobić tą testową transakcję, zapłacić te dwa trzy dolary i zobaczyć, czy wszystko przeszło nam zgodnie z naszymi planami. Pamiętacie mojego kolegę ze wstępu, który czekał pół godziny na przelew, a Bitcoin w tym czasie zleciał cztery procent? To właśnie przez to, że ustawił zbyt niską opłatę transakcyjną. Transakcje i ich potwierdzanie na sieci Bitcoina działa jak zatłoczona autostrada. Masz kilka pasów do wyboru. Pas ekspresowy, czyli płacisz więcej, ale przejeżdżasz bez czekania. Pas normalny, płacisz standardową stawkę i czekasz troszkę dłużej. Oraz pas wolny, czyli płacisz najmniej, ale możesz utknąć w korku. I zobaczcie, transakcje z wyższymi opłatami przechodzą w ciągu kilku minut. Natomiast te z niskimi opłatami czasem nawet kilkadziesiąt minut. I to jest bardzo kluczowe, jeśli chcielibyśmy sprzedać od razu swojego bitcoina. Ta strona nazywa się Mempool. Tutaj możemy sprawdzać, jak obciążona jest sieć bitcoina. Teraz jak widzimy, jest całkiem w porządku. Niemniej jednak czasami te wysokie priorytety mogą kosztować trzy cztery dolary. Ale przez to właśnie tak jak wam mówiłem, transakcja przechodzi nam w sposób ekspresowy. Więc link do strony podsyłam wam w opisie i możemy sobie zobaczyć, że tutaj wysoki priorytet to jest dziesięć. Jednak przed chwilą jak to nagrywałem, to niskim priorytetem było dziesięć. Więc jeśli chcemy mieć pewność, że jedziemy tą ekspresową autostradą, to klikamy sobie w Advance i tutaj możemy nawet ustawić piętnaście. Te kilka centów nas nie zbawi, a przez to nasze środki będą bardzo szybko na giełdzie. Także jeśli wam się śpieszy, to tutaj możecie zmienić i ustawić, bo często Ledger nie nadąża z tymi zmianami tak szybko jak właśnie na tej stronie i możecie tutaj właśnie w Advance sobie ustawić więcej. Ja tutaj daję piętnaście, daję Continue, Continue, odblokowuję Ledgera i potwierdzam transakcję na Ledgerze. Warto również sprawdzić, czy na Ledgerze wszystko się zgadza. Wyskoczy nam kwota i następnie adres, który również trzeba prześledzić, tym bardziej jeśli przesyłamy większą ilość. Ja tutaj potwierdzam, wszystko mi się zgadza, opłaty transakcyjne potwierdzam i transakcja została wysłana. Odpalam stoper i zobaczymy, w ile dojdzie mi na moje konto. Mój Bitcoin po trzech minutach i dwudziestu sekundach trafił na giełdę i jest gotowy do sprzedaży. Znajdziemy go klikając tutaj w prawym górnym rogu Assets, następnie Unified Trading Account. Jeśli masz starego Bybita i nie widzisz tego konta, to teraz w prawym górnym rogu wyświetla ci się poradnik, jak takie konto uruchomić. Także wchodzimy tutaj, następnie Jakbyśmy chcieli sprzedać naszego bitcoina, to wchodzimy w trade i tutaj możemy wybrać Bitcoin do U S D T na spocie. Ewentualnie drugą alternatywną opcją jest wejście w trade, następnie spot i z automatu wybiera nam parę Bitcoin U S D T, czyli stablecoin oparty jeden do jeden na kursie dolara. Tutaj wybieramy zakładkę sell i mamy dwa sposoby na sprzedaż naszego bitcoina. Sprzedaż przez market to najprostsza opcja. Tutaj wybieramy kwotę, która nas interesuje, może być sto procent, pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć, ile chcecie, a następnie klikamy sell bitcoin i sprzedajemy wtedy po aktualnej cenie rynkowej, czyli ta oferta, którą widzicie tutaj w tym miejscu. To jak wejście do kantoru i wymiana po kursie, który widzisz na tablicy. Sprzedaż przez limit jest trochę bardziej zaawansowana. Spójrzcie na order book po lewej. To taka książka zleceń, gdzie czerwone liczby to są oferty sprzedaży, a zielone to są oferty kupna. Możecie tutaj ustawić swoją cenę, po której chcecie sprzedać, na przykład troszkę wyżej niż aktualnie i poczekać, aż ktoś kupi po tej cenie. To jest jak wystawianie oferty sprzedaży właśnie z własną ceną. Jeśli zależy Wam na czasie, to używajcie market. Jeśli chcecie spróbować złapać lepszą cenę i możecie poczekać, to limit tutaj będzie lepszym wyborem. Wystarczy, że wybierzemy tutaj na przykład, nie wiem, na przykład sto tysięcy, nasza upragniona, magiczna kwota za bitcoina. Następnie tutaj możemy wybrać ilość i następnie kliknąć sell bitcoin. Tutaj możemy sobie ustawić na przykład mniej i ten order pojawi nam się tutaj na dole. Ważne jest to, że my za to nic nie płacimy i w każdym momencie możemy go anulować. Także ja to anuluję i sprzedam sobie po markecie. Dajemy sell i wystarczy tutaj potwierdzić sell Bitcoin. Ok, środki mamy już w stablecoinie i teraz najważniejsza część, czyli jak wypłacić je na złotówki bez prowizji i po najlepszym możliwym kursie. Cztery tygodnie temu stworzyłem dla Was kompletny i darmowy poradnik, który właśnie wyświetla Ci się w prawym górnym rogu. Jeśli oglądasz to na telewizorze lub masz telefon pod ręką, możesz zeskanować kod Q R, który właśnie wyświetla Ci się na ekranie. Ten poradnik to absolutny must have dla każdego, kto chce wyjść z krypto do polskiej złotówki. Pokazuję w nim metodę, której sam używam, zero prowizji i najlepsze kursy na rynku. Link do poradnika znajdziecie też rozwijając opis i uważam, że naprawdę warto, bo różnica na większych kwotach potrafi być naprawdę spora. Całkiem sporo również włożyłem pracy w ten materiał, także drogi widzu, jeśli doceniasz takie treści, zostaw łapę w górę dla algorytmu, niech ten film idzie w świat, a jeśli chciałbyś więcej naszych materiałów, to w opisie znajdziesz kompletną bazę wiedzy o krypto. Masz tutaj wszystkie poradniki w jednym miejscu, możesz je segregować poprzez sekcje, które masz tutaj dostępne oraz jeśli nie masz jeszcze portfela sprzętowego, to powyżej znajdziesz link do portfela sprzętowego Ledger, z którego sam korzystam już ponad sześć lat. Teraz przechodzimy do przelewu na giełdę Binance. Link do rejestracji na tą giełdę masz w drugim kafelku i rejestrując się z niego otrzymujesz dziesięcioprocentową dożywotnią zniżkę na opłaty transakcyjne. Więc aby wysłać środki na giełdę Binance, również potrzebujemy nasz adres depozytowy. Znajdziemy go klikając Deposit, następnie Deposit Crypto. Tutaj bardzo ważne, wybieramy Bitcoina i w sieciach możemy wybrać SegWit albo Bitcoin. I ogólnie polecam wybierać SegWit, ponieważ jest szybszy. Natomiast jeśli jesteś posiadaczem konta, które ma Legacy, to i tak zapłacisz większą opłatę i tak ten transfer będzie szedł troszkę dłużej niż w przypadku właśnie SegWita, także możesz śmiało tutaj wybrać Bitcoina. Niemniej jednak, jeśli masz inne konta, to tutaj możesz śmiało wybrać Bitcoin SegWit. Nawet jeśli masz native SegWit czy Taproota, to ten przelew bez problemu przejdzie. Także ja tutaj wybieram, kopiuję ten adres i wklejam go w recipient address. Dokładnie sprawdzam, czy wszystko się zgadza. Jeśli wszystko się zgadza, daję continue. Tutaj wybieram kwotę. Tak samo jak wcześniej robimy transfer testowy. Tutaj musimy wysłać minimum <laughs> bardzo mało, tam jakieś centy, nawet mniej niż centy. Także możemy sobie wysłać na przykład pięćdziesiąt centów, zobaczyć, czy nam to przejdzie. Jeśli chcemy, żeby nasza transakcja przeszła szybciej, odpalamy sobie mempoola, do którego link oczywiście macie w opisie. I tutaj wybieramy sobie wyższą albo na przykład advance, możemy tutaj dać więcej niż jedenaście, czyli dajmy nawet te piętnaście, zapłacimy tam dwa dolarki. I jeśli nam to przejdzie, zobaczymy nasze środki na koncie, to wtedy możemy lecieć z większym przelewem. Jeśli jakieś kwoty wam się nie zgadzają, to warto zrestartować Ledgera, odpalić go jeszcze raz. Przed chwilą mi pokazywało sto osiemdziesiąt osiem dolarów, a wysłałem połowę właśnie na giełdę, więc musiałem po prostu odświeżyć. Także wchodzę jeszcze raz, wklejam sobie adresik, dokładnie sprawdzam. Ja tutaj dam sobie maxa, dam sobie fast i zmienię właśnie na piętnaście, ponieważ na mempoolu teraz jest o dwanaście nawet. Widzicie, tutaj jak maliśmy, to jest właśnie jedenaście, a w tym momencie jedenaście to jest niski priorytet. Także jeśli komuś zależy na czasie, to warto właśnie dać sobie nawet więcej i continue, continue. Na Bitcoinie potwierdzamy kwotę, następnie sprawdzamy dokładnie adres, który nam wyskoczył na naszym urządzeniu. Jeśli się zgadza z tym właśnie depozytowym, to przelewamy. Jeśli przelewacie większą ilość środków, to sprawdźcie to dokładnie, żeby się głupio nie nadziać. Ja potwierdzam wszystko, u mnie się zgadza. Odpalam stoper i zobaczymy, za ile minut będzie moja transakcja na giełdzie Binance. A jeśli chcecie śledzić swoją transakcję na żywo, to tutaj dajecie View in Explorer i jak widzicie, w moim przypadku status to jest unconfirmed, także czekam na zatwierdzenie i zaraz wam powiem, ile to wszystko zajęło. Lekko ponad pięć minut zajęło mojemu Bitcoinowi przejście na giełdę. Teraz już czeka na sprzedaż, także aby to najszybciej zrobić, klikamy na niego i tutaj wybieramy trade. Dodatkowo możemy po prostu wybrać trade i spot i przekieruje nas w to samo miejsce. Taką zależnością, że tutaj mamy Bitcoina do stablecoina U S D T, a tutaj mamy Bitcoina do stablecoina U S D C. Więc w zależności jaki stablecoin nas interesuje, to tutaj wpisujemy B T C łamane przez U S D T albo U S D C. I pierwszą opcją sprzedaży jest tutaj kliknięcie w market i tutaj wybieramy ilość bitcoinów, którą chcemy sprzedać. A po kliknięciu Sell Bitcoin zostanie on sprzedany po tej cenie, którą widzicie tutaj na dole tego czerwonego order booka. Jeśli chcemy troszkę poczekać i nie śpieszy nam się, to tutaj możemy na przykład wybrać cenę, która nas interesuje, na przykład sto dziesięć tysięcy, ilość, którą chcemy sprzedać, na przykład damy sobie maxa i jak kliknę sobie Sell Bitcoin, nasz order się tutaj pojawi, nic za niego nie płacimy, po prostu jak cena dobije do stu dziesięciu tysięcy, sprzedamy naszego bitcoina innemu użytkownikowi, który po tej cenie będzie chciał go kupić. W każdym momencie możemy to anulować, także tak jak mówię, tutaj limit dla tych, co mogą poczekać, a market, jeśli chcemy sprzedać od razu, ja sprzedaję od razu i jak widzicie, w momencie Mój Bitcoin został sprzedany na stablecoina U S D C. I teraz, aby te stablecoiny zamienić na naszego polskiego złotego, warto skorzystać z poradnika, o którym już wcześniej wspominałem. Jeszcze raz go tutaj wspominam, dlatego że niektórzy mogli po prostu od razu przewinąć do Binance'a. Także w tym momencie wyświetla Ci się kod Q R, który możesz zeskanować i przekieruje on cię do filmu, w którym pokazuje, jak w najlepszy sposób z zerową prowizją wypłacić nasze kryptowaluty do polskiej złotówki na konto bankowe. Jest to najlepsza opcja na ten moment na rynku. Link będzie znajdował się również w opisie tego filmu. A jak się już tutaj znajdujemy, to zostaw łapę w górę, jeśli było wartościowo, bo właśnie zmierzamy do końca tego odcinka. W komentarzu możesz dać propozycję, co chciałbyś zobaczyć w następnych poradnikach, co chciałbyś, abyśmy dla ciebie bardziej przeanalizowali. Na wszystkie komentarze odpowiem, także jeśli masz również jakieś pytania, to śmiało pytaj. Mówił do was Renifer, słyszymy się w następnych materiałach. Pozdro!